Fizyka, matura próbna dwa tysiące dwudziesty, zadanie numer pięć. Rozważmy trzy ciała A, B i C. Masa każdego z ciał wynosi M, a rozkład masy w każdym z nich jest sferycznie symetryczny. Ciała położone są tak, że środki ich mas leżą wzdłuż jednej prostej L. Odległość między środkami mas ciał A i B wynosi R i taka sama jak jest jak odległość pomiędzy ciałami B i C, również R. Wartość wypadkowej siły grawitacji działającej na ciało A i pochodzącej z oddziaływania grawitacyjnego z ciałem B i ciałem C wyraża się tym wzorem. Wyprowadź wzór podany w opisie zadania. Otóż chodzi o oddziaływania grawitacyjne, prawo powszechnej grawitacji. I tak, kulka B działa na kulkę A siłą grawitacji i kulka C również, ponieważ kulka B jest dwa razy bliżej, więc siła grawitacji działająca na kulkę A pochodząca od kulki B jest większa niż siła grawitacji pochodząca od kulki C, co zaznaczyłem na rysunku kolorem czerwonym. No i piszę teraz. Siła wypadkowa działająca na kulkę A jest sumą sił grawitacji pochodzących od ciała B i od ciała C. I teraz stosuję prawo powszechnej grawitacji G M M dzielone przez R kwadrat. Masy są identyczne, więc w liczniku mamy M kwadrat, stała grawitacji. I pierwsza siła pochodzi od ciała B, które znajduje się w odległości R od ciała E, czyli przez R kwadrat dzielimy. W przypadku drugim masy są identyczne, więc M kwadrat, ale odległość jest dwa R podniesione do kwadratu, to daje nam cztery R kwadrat. I teraz te dwa ułamki sprowadzamy do wspólnego mianownika, którym jest cztery R kwadrat, dodajemy do siebie i otrzymujemy taką wartość. Porównaj. Wzory są identyczne. Ten zasugerowany w treści zadania i ten przed chwilą przez nas wyprowadzony. No i zadanie pięć dwa. Również jak pierwsze, za dwa punkty. Załóżmy, że zamiast ciał B i C mamy jedno sferycznie symetryczne ciało D o masie dwa M. Środek ciała D, D leży na prostej L w takiej odległości x od środka ciała A, że wartość siły grawitacji działającej na ciało A jest dokładnie taka sama jak poprzednio, czyli opisana tym wzorem, który wyprowadziliśmy w zadaniu pięć jeden.
Wykaż, wykonując obliczenia, że x, odległość między ciałami, nie jest równe jeden i pięć dziesiątych r. Rysuję siłę grawitacji działającą między tymi dwoma ciałami, działającą na ciało A, a pochodzącą od ciała D. Stosuję prawo powszechnej grawitacji, ale pamiętam, że w treści zadania jest powiedziane, że wartość siły grawitacji działającej teraz jest taka jak poprzednio. Poprzednio była to siła określona tym wzorem. Strzałka pokazuje, skąd się bierze ten wzór. A siła grawitacji między masą M i masą dwa M w odległości x wyraża się wzorem jedna masa razy druga, czyli M razy dwa M otrzymujemy w liczniku dwa M kwadrat i dzielone przez x kwadrat. Zwróć uwagę na to, że można uprościć G stałą grawitacji, M kwadrat, kwadrat masy i co nam zostaje? Właśnie z tej równości po uproszczeniu mamy x. X pierwiastek z osiem piątych, no i to razy r. Podstawiamy dane i otrzymujemy jeden przecinek dwadzieścia siedem r. No oczywiście nie jest to równe jeden i pięć dziesiątych r. Wykazaliśmy więc, że x nie jest równe jeden i pięć dziesiątych r. To, o co proszono nas w zadaniu, w treści zadania.